Witam Was bardzo serdecznie na dzisiejszym spotkaniu. Z tego, co mi wiadomo, do dawna w szkole nie mieliśmy takiego wydarzenia, jakie dzisiaj świętujemy, debatę. Debata jest taką bardzo fajną formą, gdzie każdy będzie mógł przedstawić swoje argumenty. Ja tutaj od razu wyprzedzę, że te argumenty, które młodzież będzie prezentowała, one nie zawsze są zgodne z ich <laughs> argumentami, jakie oni by mogli, czy chodzi o plusy, minusy, które forma płatności byłaby dla nich korzystna. Natomiast ja Was zachęcam do takiego bardzo otwartego ucha, do słuchania uważnie, bo mam nadzieję, że sporo tutaj różnych argumentów młodzież ma przygotowanych i z argumentów za płatnościami gotówką, argumentów za płatnościami elektronicznymi i innymi płatnościami tak zwanymi bezgotówkowymi. Mam nadzieję, że wyjdziecie z tej debaty ubogaceni i że spodoba się Wam. Ja bardzo dziękuję za to, że możemy właśnie tutaj w szkole też taką debatę odbyć i że pani dyrektor tutaj pozwoliła nam w tak fajnym, licznym gronie się spotkać. Teraz chciałam zaprosić Karola, on tutaj nas i Kamilka, oni nas tutaj wprowadzą w tą debatę, parę słów powiedzą skąd ta debata, dlaczego się tu spotykamy oraz przedstawią osoby, które będą w dwóch drużynach, które będą tutaj przedstawiały argumenty za płatnością gotówką bądź też za płatnością bezgotówkową.
Bardzo serdecznie. Cieszę się, że takie wydarzenie ma miejsce w naszej szkole, bo taka prawda, od najmłodszych lat posługujecie się pieniędzmi, a jeśli nie samą formą pieniędzy, to ponosicie różnego rodzaju zobowiązania, koszty, płatności, nawet u nas w szkole. Więc umiejętność gospodarowania finansami jest bardzo ważna. A dyskusja, czy gotówka, czy karta w obecnych czasach nabiera zupełnie innego wymiaru. Ja tylko Wam powiem, że sama stanęłam przed faktem, co jest mieć lepiej. Gotówkę czy kartę. I powiem Wam, że doszłam do jednego wniosku. Kiedy idę robić zakupy na tarnobrzeskim targu, muszę mieć gotówkę.
Kiedy robię zakupy w innych miejscach, mogę mieć kartę. To także, myślę, wybrzmi w tej dyskusji, czy lepiej to, czy to, czy to i to. Trudne pytania do odpowiedzi. Będę się przysłuchiwała Waszym argumentom. Dziękuję tutaj Paniom za zaangażowanie, Pani Agnieszce za chęć w ogóle przygotowania takiego konkursu Złote Szkoły w ramach konkursu organizowanego przez Narodowy Bank Polski. Sama dzięki wywiadowi, który musiałam udzielić, przypomniałam sobie, kiedy na przykład został wprowadzony banknot 500 złotowy, jakie mamy banknoty, bo na co dzień o takich rzeczach raczej nie myślimy. Prawda, drogie panie? <laughs> Ale żeby nie przedłużać, oddaję już mikrofon. Życzę Wam takiego logicznego myślenia i dochodzenia do wniosków, które będą Wam przydatne w życiu. Jak to powiedziała pani Agnieszka, twardego ucha, słuchajcie, co tu się będzie działo.
Temat przewodni debaty to, czy płatności elektroniczne powinny wyprzeć gotówkę. Na debatę zostali zaproszeni pani dyrektor Joanna Szmuc, pan wicedyrektor Mirosław Sałek oraz nauczyciele i uczniowie klas 6, 7 i 8. W debacie brały udział dwie drużyny. Drużyna pierwsza. Zwolennicy tradycyjnego pieniądza. W składzie Adam Dziewszkowski, Emilia Wiącek, Olga Jędral oraz Szymon Hoszko. Drużyna druga to przeciwnicy tradycyjnych pieniędzy, stojący na stanowisku, że pieniądz przyszłości powinien mieć formę bezgotówkową. A w skład debaty to Zuzanna Chorzępa, Jeremiasz Galek, Julia Balińska oraz Kuba. Była to debata panelowa. W pierwszej części debaty drużyny przedstawią swoje argumenty. Paneliści debatować będą w czterech kategoriach. Pierwsza. Wygoda w posługiwaniu się pieniędzem tradycyjnym. Druga. Kwestia korzystania z pieniędzy tradycyjnych w sytuacjach kryzysowych, np. wojna, pandemia. Trzecia. Zachowanie anonimowości podczas zakupów. I czwarta. Kwestia bezpieczeństwa. W drugiej części debaty publiczność będzie mogła zadawać pytania.
W tym roku Narodowy Bank Polski obchodzi stulecie naszej waluty. Sejm Odrodzonej Polski w 1919 roku zdecydował, że złoty będzie naszym narodowym pieniądzem. Emitentem miał być tworzony Bank Polski S.A. Tradycję przedwojennego Banku Polskiego S.A. kontynuuje dziś Narodowy Bank Polski. Podstawowy cel banku to dbanie o stabilny poziom cen. Bank Centralny wspiera również politykę gospodarczą rządu, o ile nie ogranicza to podstawowego celu NBP.
NBP konsekwentnie przestrzega zasady niezależności w prowadzeniu polityki pieniężnej oraz ustalania przez Polski Bank Centralny poziomu stóp procentowych dostosowanych do krajowej sytuacji makroekonomicznej. To jedno z podstawowych narzędzi stabilizowania koniunktury gospodarczej w Polsce i utrzymania inflacji na niskim poziomie. Możliwość niezależnego kształtowania poziomu stóp procentowych wynika wprost z posiadania własnej waluty, złotego.
Bezpieczeństwo Polski oraz jej pozycja na arenie międzynarodowej zależy m.in. od tego, jak silna jest polska gospodarka. Posiadanie własnej waluty pozwala Polsce szybko reagować na zewnętrzne wstrząsy makroekonomiczne, które mogą destabilizować gospodarkę.
Polski złoty pozwala prowadzić suwerenną politykę monetarną, która chroni naszą gospodarkę przed negatywnymi skutkami zawirowań na świecie.
Złoty jest stabilną walutą, która budzi zaufanie nie tylko wśród Polaków, ale także międzynarodowych inwestorów.
Narodowy Bank Polski pełni w gospodarce trzy podstawowe funkcje. Jest centralnym bankiem państwa, prowadzi rachunki bankowe oraz realizuje zlecenia płatnicze, między innymi ministerstw, urzędów i innych instytucji administracji państwowej, sądów, policji czy wojska. Jest bankiem banków. NBP działa na rzecz stabilności krajowego systemu finansowego i tworzy rachunki do rozwoju systemu bankowego. NBP prowadzi rachunki bankowe banków komercyjnych, wspiera rozliczenia pomiędzy nimi, a także umożliwia im pozyskiwanie środków bądź ich lokowanie w NBP. Jest bankiem emisyjnym. Tylko NBP ma prawo emitować polskie banknoty i monety, które są powszechnie akceptowane jako środek płatniczy.
Najnowsze technologiczne zabezpieczenia zastosowane w polskich banknotach wpływają na zaufanie do naszej waluty. Narodowy Bank Polski dba także o sprawne funkcjonowanie i bezpieczeństwo systemu płatniczego. To dzięki wsparciu NBP przelewy trafiają bezpiecznie na właściwe konta.
Jednym z istotnych zadań NBP jest prowadzenie edukacji ekonomicznej. NBP udziela wsparcia projektom o charakterze edukacji ekonomicznej. Organizuje także wiele działań skierowanych do dzieci i młodzieży.
Zadania Narodowego Banku Polskiego realizowane są także przez 16 oddziałów okręgowych w miastach wojewódzkich. Narodowy Bank Polski z dumą nawiązuje do tradycji Banku Polskiego S.A. Polski złoty to silna polska gospodarka.
Dziś spotykamy się, aby zastanowić się, jakie płatności są lepsze, korzystniejsze. Osoby biorące udział w debacie będą prezentowały swoje argumenty za konkretną formą płatności.
Transakcje gotówkowe są to rozliczenia finansowe dokonywane pieniędzmi w formie gotówki, banknotami i monetami. Płatności gotówkowe polegają na fizycznym obrocie pieniędzmi. Istnieją następujące sposoby zapłaty gotówkowej. Wpłata gotówki, banknotu lub monety w oddziale banku na wskazany rachunek bankowy odbiorcy, płatność w sklepie gotówką i przekaz pocztowy.
Transakcje bezgotówkowe, rozliczenia finansowe dokonywane pieniędzmi w formie znaków cyfrowych, czyli bez użycia gotówki. Płatność bezgotówkowa polega na elektronicznym transferze środków pieniężnych między dwoma kontami bankowymi. Istnieją następujące sposoby zapłaty gotówkowej. Plastikową kartą płatniczą pozwala zapłacić zbliżeniowo lub po podaniu kodu PIN. Do przyjęcia takiej płatności konieczny będzie terminal. Płatność online kartą, płatności BLIK oraz internetowe.
Płatność gotówką chroni naszą prywatność. Transakcje gotówkowe zapewniają poszanowanie podstawowego prawa do ochrony prywatności, danych i tożsamości w sprawach finansowych. Plusem płatności gotówką jest jej anonimowość. Wiele osób nie wie, nie chce, by banki miały wgląd do tego, gdzie, na co i na jakie kwoty dokonujemy transakcji. Płacąc kartą, tego typu dane gromadzone są w systemach bankowych.
Zakupy przy wykorzystaniu karty płatniczej pozwalają na zmniejszenie wysokości wydatku poprzez wykorzystanie rabatów i promocji. Jednocześnie coraz większa liczba banków oferuje również usługę cashback. Pozwala ona na uzyskanie zwrotu części wydatków, które zostały zrealizowane przy użyciu kart płatniczych.
Gotówka jest prawnym środkiem płatniczym. Sklepy, kawiarnie, restauracje i tym podobne nie mogą odmówić przyjęcia gotówki, chyba że z góry uzgodniły z klientami inny sposób płatności.
Płatności mobilne należą do najbezpieczniejszych form transakcji finansowych. Są wykonywane na urządzeniach mobilnych, które niemal zawsze wymagają uwierzytelnienia, bądź w postaci odcisku palca, rozpoznania twarzy lub kodu dostępu. Dodatkowym zabezpieczeniem jest szyfrowanie transmisji danych w urządzeniu, co istotnie ogranicza możliwość wykradzenia informacji czy loginów lub haseł.
Gotówka daje nam swobodę i niezależność. Banknoty i monety to jedyne formy pieniądza, które można posiadać bez udziału pośrednika. Żeby płacić gotówką, nie trzeba żadnego sprzętu, internetu ani elektryczności, więc można z niej korzystać także wtedy, kiedy wyłączą prąd lub zgubi się kartę bankową.
Płatności kartą są dziś popularniejsze niż kiedykolwiek wcześniej. Duży wpływ na takie trendy miał z pewnością wybuch pandemii COVID-19. Aby ochronić zdrowie swoje i swoich bliskich, wiele Polaków zrezygnowało z banknotów i monet, sięgając po alternatywne, bezgotówkowe sposoby regulowania rachunków.
Płatność gotówką służy włączeniu społecznemu. Pieniądz gotówkowy pozwala dokonywać płatności i gromadzić oszczędności ludziom nie mającym dostępu lub z ograniczonym dostępem do pieniądza cyfrowego. Więc ma ogromne znaczenie dla włączenia społecznego słabszych grup, np. osób starszych czy osób z niskimi dochodami.
Płacąc kartą za zakupy i usługi, zapłacisz wygodniej niż kiedykolwiek wcześniej, jeżeli używasz karty lub posiadasz mechanizm płatności zbliżeniowych. Dokonanie płatności nie zajmie Ci dłużej niż kilka sekund.
Gotówka jest dobrze zabezpieczona, sprawdza się jako forma pieniądza odporna na cyberprzestępstwa, oszustwa i fałszowanie. Ponadto nie rodzi ryzyka finansowego ani dla dokonujących płatności, ani dla odbiorców, ponieważ emituje ją bank centralny.
Płacąc kartą, będziesz mógł wykonywać transakcje płatnicze nie tylko w Polsce, ale także za granicą. Bez konieczności wymiany walut. Szybko, wygodnie i komfortowo.
Płatność gotówką pomaga nam kontrolować własne wydatki. Posługiwanie się gotówką pozwala lepiej panować nad swoimi finansami.
Możesz zrezygnować z noszenia przy sobie gotówki, zwłaszcza sporych kwot. W ten sposób wyeliminujesz ryzyko kradzieży i towarzyszących takim wydarzeniom przykrych i niezwykle stresujących konsekwencji.
Gotówka służy też do przechowywania wartości. Gotówka to nie tylko instrument płatniczy, jest także środkiem tezauryzacji, czyli pozwala gromadzić oszczędności bez ryzyka utraty majątku. Przydaje się też przy drobnych podarunkach i płatnościach. Na przykład rodzice mogą dać dziecku niewielką kwotę gotówki na drobne zakupy albo można wręczyć gotówkę znajomemu, żeby coś kupił w naszym imieniu. Na przykładzie gotówki łatwiej jest też prowadzić edukację finansową dzieci.
Będziesz mógł odzyskać pieniądze, jeśli karta dostanie się w niepowołane ręce. Jeśli twoja karta zostanie skradziona, a złodziej wykona nią transakcję, masz duże szanse na odzyskanie swoich pieniędzy. Zgodnie z aktualnie obowiązującym prawem unijnym konsument jest odpowiedzialny za nieautoryzowane transakcje wykonane kartą płatniczą do kwoty stanowiącej równowartość 50 euro.
Płacenie kartą może skłonić nas do większych wydatków. Kiedy mamy przed sobą jedynie plastikową kartę, łatwiej jest nam zatracić poczucie realnej wartości pieniądza. Z kolei płacenie gotówką pozwala na bardziej świadome kontrolowanie naszych wydatków.
Możesz liczyć na dodatkowe udogodzenia i profity towarzyszące korzystaniu z karty. Użytkownicy kart płatniczych nierzadko mają możliwość korzystania z atrakcyjniejszych usług dodatkowych, uzyskania rabatów cenowych w programach partnerskich czy zwrotu części środków wydanych na zakupy.
Korzystanie z karty często wiąże się z opłatami i prowizjami, zwłaszcza za wypłaty gotówki z bankomatów. Z kolei korzystanie z gotówki pozwala uniknąć tych dodatkowych kosztów. Warto więc zastanowić się, czy opłaca się dla nas tak często korzystać z karty, czy lepiej trzymać gotówkę przy sobie.
Zmniejszysz ryzyko kontaktu z wirusami i bakteriami. Dzięki płatnościom zbliżeniowym zapłacisz za towary i usługi bezdotykowo. Jest to szczególnie ważne dla osób o obniżonej odporności, narażonych na podwyższone ryzyko zakażenia.
Płatność gotówką jest szybka. Zapłata banknotami i monetami oznacza natychmiastowe uregulowanie należności.
Transakcje kartami płatniczymi są nie tylko szybkie, wygodne, ale także bardzo bezpieczne. Bezpieczeństwo to należy rozumieć wieloaspektowo. Dzięki zaawansowanym cyfrowym zabezpieczeniom i sprzyjającej konsumentom konstrukcji prawa z powodzeniem można uznać, że dokonywanie płatności kartą jest zdecydowanie bezpieczniejsze od tych wykonywanych przy pomocy gotówki.
Przy płatnościach gotówkowych możemy uzyskać korzystny rabat lub rabat w ogóle. Od transakcji dokonanych kartą przez terminale płatnicze sprzedawcy muszą zaprowadzić pewną prowizję dla wystawców tychże kart i banków. Rzutuje to na ostateczną cenę produktów czy usług. Jeśli płacimy gotówką, sprzedawca jest bardziej skłonny do ustępstw i obniżenia ceny.
Płatność kartą może ułatwić prowadzenie budżetu domowego. Wystarczy spojrzeć na wyciąg z konta, aby zobaczyć, na co i ile wydaliśmy. Dzięki temu łatwiej nam kontrolować nasze wydatki i planować finanse.
Na korzyść płacenia gotówką przemawia fakt namacalności pieniądza, a co z tym idzie, dosłownie widzimy, jak pieniądze ubywają nam z portfela. Dlatego lepiej płacić gotówką, jak ktoś ma problem z wyobrażeniem sobie własnego stanu konta. Przy kasie zakupowej musimy sięgnąć po banknot i monety i od razu kontrolujemy zawartość portfela. Gdy wydamy za dużo, zapali nam się czerwona lampka. Ups, niewiele mi już zostało. Muszę spasować z kolejnymi zakupami w tym tygodniu. Widok skromnej zawartości portfela potrafi także działać prewencyjnie. Z gotówką istnieje mniejsze ryzyko, że dokonamy impulsywnych zakupów. Teoretycznie powinna ona nas skłonić do przemyślenia, czy ponoszony wydatek jest racjonalny, wynika z faktycznych potrzeb, czy stanowi tylko zachciankę.
Płacenie kartą może być bezpieczniejsze niż noszenie gotówki przy sobie. W przypadku kradzieży lub zagubienia portfela ktoś mógłby użyć naszych pieniędzy. Natomiast w przypadku karty, posiadając unikalny kod PIN, mamy większą ochronę przed nieautoryzowanym dostępem do naszych środków.
Technologia, choć coraz lepiej rozwinięta, nadal bywa zwodna. Nigdy nie możemy mieć 100% pewności, że akurat w momencie robienia zakupów nie dojdzie do awarii systemu w Twoim banku. Wówczas płatność kartą nie będzie wchodzić w grę. W samych sklepach czasami psują się też terminale. Dlatego idąc na zakupy naprawdę warto mieć przy sobie choćby skromną kwotę w gotówce.
Chciałabym teraz Was zapytać, czy może macie jakieś pytania, a może chcielibyście użyć, jak dla Was, które dla Was płatności są lepsze, korzystniejsze i co Wy na ten temat sądzicie?
Okej. Według mnie płatności elektroniczne są dużo lepsze, bo jak wiemy, każdy przy sobie ma telefon praktycznie zawsze albo zegarek i nie trzeba płacić plastikową kartą, żeby zapłacić. Można zapłacić telefonem albo coś, dlatego to jest wygodniejsze, szybsze i jak Adam tutaj czytał, że w portfelu widać, że spływają pieniądze i że trzeba przystopować z zakupami, to w płatnościach elektronicznych również to można zauważyć, patrząc na aplikację swojego banku.
Ja dopowiem i tu będę reprezentowała płatności gotówkowe, bo ostatnia sobota w Tarnobrzegu, w sklepach Biedronka, siadły wszystkie terminale. I co wtedy? Szukamy innego sklepu, zostawiamy koszyk z pełnymi zakupami, trzymamy gotówkę i płacimy. O targu i sklepie już wspomniałam. Szukamy dalej argumentów.
Można mieć awaryjne pieniądze gotówki, jak pani dyrektor powiedziała, jak była awaria, to można mieć awaryjną gotówkę i zapłacić za gotówką, a nie kartą. Trzeba mieć zawsze jakąś plan B.
Tutaj wśród tych argumentów nie padł taki, że ja uważam, zupełnie niepotrzebnie naszą pamięć zaśmiecamy kolejnymi pinami, a zważywszy na to, że tych pinów do różnych czynności elektronicznych jest szalenie dużo, no to chyba tak naprawdę niepotrzebnie tracimy swoją energię. Zatem opowiadam się za gotówkową płatnością, chociaż nie mam wątpliwości, że w różnych warunkach użycie karty jest po prostu wygodne, a więc chyba umiejętne wykorzystywanie jednego sposobu i drugiego jest jakimś sposobem na radzenie sobie z odpowiedzią na to pytanie.
Argumentów było bardzo dużo i na jedną płatność, i na drugą. Natomiast myślę, że tutaj ja bym się bardzo zgodziła też z tym, co Dawid mówił, co też było prezentowane, że dobrze mieć ten plan B, czyli no jednak ta elektronika, pokazywały te ostatnie lata, też czasami potrafi nas zawieść, bo może być jakiś problem z terminalem, może być jakiś problem z internetem i wtedy rzeczywiście nie mamy dostępu do naszych pieniędzy i może tak się zdarzyć, że będziemy z wypełnionym koszykiem już stali przy kasie, przy czym okazuje się, że no nie możemy zapłacić i może to być dosyć problemowe, więc jestem zdania też tutaj, żeby jednak mieć ten plan B, żeby gdzieś często nawet, choćby nawet używamy częściej tych płatności elektronicznych, smartfonów, smartwatchy i innych urządzeń płatniczych, żeby jednak gdzieś tam w torebce czy w portfeliku mieć gdzieś schowane też właśnie parę złotych na takie wydarzenia, kiedy być może ten terminal czy ten internet akurat nie będzie działał. Wszystkie dane takie ekonomiczne i badania, które są w tej chwili, pokazują jedno, że my jako Polacy, jako naród też przodujemy w tych płatnościach bezgotówkowych. One zdecydowanie w tej chwili przeważają nad tymi płatnościami gotówkowymi i trend idzie w tą stronę. Natomiast myślę, że tutaj i wszyscy ekonomiści, ja tutaj też się podpiszę pod tym stwierdzeniem, że jeszcze naprawdę na wiele, wiele lat będziemy posługiwali się obydwoma formami płatności, płatnością elektroniczną i płatnością gotówkową.
Myślę, że ona będzie nam towarzyszyła przez najbliższe przynajmniej kilkadziesiąt jeszcze lat. Dziękuję bardzo za to spotkanie, za to, że wysłuchaliście nas tutaj. Mam nadzieję, że wychodzicie z tej debaty ubogaceni i też być może właśnie jakieś pytania w waszych głowach, jakieś przemyślenia się pojawiają i będą właśnie takim zaczątkiem dyskusji już w waszych klasach czy w domach, już w mniejszym gronie. Bardzo dziękujemy.